Witajcie ponownie, z tej strony Sepian, tak jak zawsze zresztą. No, skończyłem ostatnio na tworzeniu postaci, więc teraz no czas wejść do gry, myślę, prawda? Dobra, czas się umiejscowić na foteliku i lecimy z tym. Zobaczymy, co ta gra ma nam do zaprezentowania. I tutaj obawiam się, że chyba będę musiał się jeszcze na szybko pobawić z opcjami. Mam na myśli rozdzielczość, tego typu rzeczy, chyba że to już się automatycznie ustawiło. Bo do gry bez was nie wchodziłem, to... <laughs> Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Szczerze powiem wam, że szukałem bardzo dużo gier MMORPG ostatnio, bo miałem ochotę sobie zagrać. Nawet wróciłem do starego, dobrego Metina, ale jakoś tak wyszło, że nie do końca miałem ludzi, z którymi mógłbym grać. No, to znaczy było tak, że miałem tą paczkę, prawda? Miałem tam grupkę ludzi, z którymi założyłem klan, gildię, klan czy gildię, chyba to jest gildia jednak. Założyłem gildię i jednak ta gildia trochę się rozpadła, bo tam jednak ludzie nie chcieli zbytnio grać w tego Metina. Wiadomo, stara gra nie jest taka fajna. Więc teraz kieruję w ArcheAge'a, mam nadzieję, że też mi się uda zebrać grupkę ludzi. Może dla was nagram w większym gronie właśnie jakiś materiał z ArcheAge'a, byłoby bardzo miło. A jeżeli wy, kochani widzowie, też gracie w ArcheAge'a i mielibyście ochotę, nie wiem, ze mną jakoś tam poexpić czy coś w tym stylu, nie wiem, co tutaj zbytnio się robi w tej grze, to wiedzcie, że jestem do usług, bardzo chętnie z wami bym sobie pograł. Być może nawet bym to nagrał, byłoby mi naprawdę bardzo miło. No, szybciej ładuj się. No, chcesz wejść do gry, come on. <laughs> To już się bawić w rzucanie klątw, przywoływanie zmarłych, tego wszystkiego, co dzieci lubią najbardziej. <laughs> Whatever. Dobra. Ach, ten scroll, come on, zadziałaj. Czy mam ścinki, czy mi się wydaje? Nie no, chyba nie ma tragedii, zobaczę jeszcze w ustawieniach. No tak, rozdzielczość nie ta. Full screen musi być. Quality zmniejszmy sobie na high, żeby tam nie było jakichś problemów, bo jeszcze nagrywam i pobieram coś w tle. Co tu się stało?
Chyba nie do końca tak powinno być. Ustawmy to, co było wcześniej. To było bodajże to. Chyba tak. No, niepotrzebnie się tym bawiłem. No tak, widocznie musi być. Okej, dobra, no to co ja tu mogę robić w tej grze? Wydaje mi się, że muszę pogadać z NPC tam. Spoko. Czyli robimy zasobę, no. Przekazujemy wiadomości od jednego NPC do drugiego. No typowe dla MMORPG, już do tego jestem przyzwyczajony. Mam nadzieję, że ta kamerka jest dobrze ustawiona. I wszystko bardzo dobrze widzicie. To pierwszą nagrodę mamy za sobą. To jest Winestone. I lecimy do kolejnego NPC-ta, no. Zbyt ciekawie to póki co nie wygląda. Zerknijmy jeszcze raz na moją postać. Wygląda spoko, myślę. Jest to właśnie ten typ postaci, przy której mogę przesiedzieć trochę dłużej. A zauważyłem, że jeśli chodzi o MMORPG, to nie warto jest się kierować zdaniami innych graczy, bo na pewno spotkaliście się z czymś takim.
Quests with green markers are for your race only. Quests with yellow markers are regional quests.
Tutaj sobie wyciągnę słuchawkę.
Quests with flower markers are crafting quests.
Spotkaliście się z czymś takim, że jedna klasa jest dużo lepsza od drugiej. Praktycznie cały serwer był zawalony takimi postaciami, które co prawda były silne, ale były strasznie, ale to strasznie nudne. I ja za każdym razem praktycznie słuchałem się właśnie takich porad lepszych graczy, żeby grać powiedzmy wojownikiem, bo jest OP, czy coś w tym stylu. A potem no kończyło się to tak, że po 20 poziomie już mi się w to nie chciało grać, bo ta postać była taka nudna, że po prostu się nie chciało. Już doszedłem do wniosku, że wolę się dużo bardziej pomęczyć, grając słabą klasą, ale przyjemną, niż grać czymś łatwym, a nudnym. Dlatego teraz gram tym, co tak jakby wybrałem. No, wybrałem. Myślę, że tak mogę powiedzieć. A jako, że tam okultyzm i jakoś tam od Diablo trójki się tam narodził, jak grałem tym nekromantą. Już to było, bodajże była Diablo 2 nawet. Już tam wtedy się grało szamanami, nekromantami, tego typu rzeczami tylko i wyłącznie. To już jakoś to we mnie zostało. Co tutaj mamy zrobić?
Ja tutaj powinienem jeszcze wrócić. Wybaczcie, zagadałem się i nie przeczytałem questa. Jeszcze tutaj wcześniej miałem NPC-ta.
Press Numlock to automatically run forward without holding down W.
Już wolę go tutaj mieć z głowy, żeby potem się nie wracać na początek mapy. Dobra. Jeszcze 60 metrów i już będziemy przy NPC-cie. No nie wygląda to zbyt ciekawie póki co, no. Nie wiem nawet, czy tego nie pominąć i nie pokazać wam już jakiejś akcji, jakby jakiś konkretniejszy poziom. Ale myślę, że tak do 10 poziomu to nie będzie zbyt dużo. Będę nagrywał non-stop to, co robię. Oj. A później najwyżej, jak już będę miał konkretniejszy poziom, to już wtedy się pomyśli. A tutaj jest. Nie wiedziałem. Się ukrył skubany. <laughs> Dawaj nagrodę. I lecimy z powrotem do tego NPC. Jeszcze jeden. W końcu sprawdzimy nasze umiejętności bitewne. Co robi w ogóle ten skill?
Corpses that sparkle can be looted for items and coins.
Szczerze nie wiem za bardzo, jak go pokonałem, po prostu naciskałem wszystko, co mi się tutaj uaktywniło.
F picks up all items, while G lets you pick and choose.
Ja myślę, później się dopiero zaczną jakieś kombosy, tego typu rzeczy. Co w ogóle robi ten skill? Chciałbym wiedzieć. Zwiększa mi magic damage. Tylko na co mi to, skoro ja jeszcze nie mam żadnych skilli? Zwiększa speeda. No tak, w końcu jestem kotem, prawda? Nic. Zwiększmy sobie damage. Aha, ja to mogę non-stop strzelać. Kozackie. To mi się podoba. <laughs> Patrzcie. To, co kocurki lubią najbardziej, krótki cooldown, spamowanie <laughs> quickcastami. Świetne. Coraz bardziej mi się ta klasa podoba. Mam nadzieję, że potem będzie jeszcze jakaś klasa typu wysysanie zdrowia czy czegoś takiego, taki typowy lifesteal z daleka. Takie wampirze umiejętności to też by się na pewno przydało. Bo skoro mam być jakimś nekromantą, magiem, to prawdopodobnie będę bardzo słaby, będę miał bardzo mało HP. To jakieś leczenie czy zwiększanie ilości punktów życia się na pewno przyda, myślę. Ale tutaj to już pewnie zbroja i enchanty będą odgrywać ważną rolę. Dobra, tutaj już pozabijałem już. <laughs> Dość ciekawie wygląda tutaj cała bitwa, walka pomiędzy tymi NPC-tami. Coś to jest.
Jakiś łodziak. <laughs> I proszę powiedzcie, że go dostanę. Nie dostanę, tak? Czy dostanę? Pójdziesz za mną? Pójdź za mną. Nie pójdzie za mną. Szkoda. Te NPC mi znikają cały czas, to jest niepokojące.
Spend skill points to learn new skills. Click the skill icon in the menu bar or press K to open the skills window.
Dobra. Wiecie co, ja sobie to zostawię na później, tak poza nagraniem. Daję sobie poczytam te skille, żeby was tutaj zbytnio nie przynudzać. Chyba że są tu jakieś osoby, które by chciały jednak te skille zobaczyć, to mogę tutaj na szybko przelecieć jednak. Sprawdzę, jak to wygląda. Tu mi przywołuje kruka, który atakuje przeciwników. Nie wiem, czy tutaj chciałbym właśnie kierować się w klątwy, czy w przywoływanie właśnie takich różnych rzeczy. A z tego co widzę, tutaj mogę przywoływać zjawy, kruki, a co ze szkieletami, co z zombiakami? Halo, halo. Dobra, nie wiem jak się to ustawia, nie chcę się ośmieszać. <laughs> Potem się z tym pobawię. W każdym razie myślę, że nie będę zmieniał postaci, tutaj zostanę przy tym, czym gram. Podoba mi się ta klasa nawet. Jest spoko. Jest spoko. Machro Abaran. Gdzie ty jesteś? Jeszcze jej nie widzę na horyzoncie. Gdzieś tutaj musi być. Tak mi mapka wskazuje. Dopiero pójdziemy do Banshee. Tu jest Banshee, widzę. Nie wiem dlaczego te NPC mi się tutaj nie pojawiają od razu. Nie wiem, czy to jest bug, czy ja coś mam tutaj źle z ustawieniami. Nie mam pojęcia, ale tutaj już dostrzegam ogromny minus tego. Nie chcę nic mówić, bo być może to jest wina coś nie do końca gry. Ale nie wiem, no zobaczymy w późniejszej fazie gry, jak to będzie wyglądać. Bo jak się będzie dziać tak cały czas, to nie widzi mi się grać tak zbugowaną grę, no nic, zobaczymy. Ważne, że da się skakać. To jest dość istotny element każdego MMORPG. Wyobraźcie sobie zapieprzać z jednego miasta na drugie bez możliwości skoku. To by było tragicznie nudne. <laughs> Nie śmiejcie się, ja wiem, że wy też tak robicie. To jest niezły czasoumilacz. <laughs> Skakanie w chodzie. Nie, coś w tym jest, coś w tym jest. Coś w tym musi być. Mandagora Rot. Korzenia Mandagory. Gdzie tutaj jest jakaś Mandagora? Tu jest. Myślę, że to jest dropik z tego. Ale świetny jest ten skill, naprawdę mi się podoba. To jest konkretne, bo mogę to używać ciągle w chodzie, że tak powiem. Będą korzenie Mandagora. Jest. Czyli dobrze myślałem, tutaj musimy zabijać te
Press Numlock to automatically run forward without holding down W.
roślinki. Który ja tu już mam poziom? Mogę to jakoś sprawdzić. Mam już trzeci poziom. Nie ma tragedii, myślę. Już tutaj od razu co zauważyłem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale przy każdym spocie stworów jest tutaj, widnieje jeden, chociaż jeden boss. To jest naprawdę fajne. Myślę, że to będzie jakoś w późniejszej fazie gry jakoś bardziej istotne pewnie. Na czwartym poziomie myślę, że dostanę jakiegoś questa, który będzie mnie zmuszał do zabicia takich bossów. Ale to zobaczymy wszystko. Mam trzecie korzenie. To wracam do NPC-ta po nagrodę. I wiem, wydaje się to nudne, tak, ale tak naprawdę jeśli gra się dużo w MMORPG, to to jest urok tej gry. Nie wiem, te pierwsze questy, nie wiem dlaczego, za każdym razem, jak osiągałem tam jakiś poziom, zawsze lubiłem sobie stworzyć nową postać, żeby tak właśnie bez mózgu móc chodzić po planszy i zabijać te łatwe stworki, które padają na kilka strzałów. I ogólnie te wszystkie questy są takie proste, nie trzeba kombinować. Do zabicia mamy 3 stworki, a nie 100, jak to jest zazwyczaj w późniejszych fazach gry. Do się. Irytuje mnie to naprawdę, że nie zawsze widzę te postacie.
Click the quest log icon in the lower right or press L to view quest.
No. To jest najbliżej. Mahra Abran.
Gwiazda gildii. Gwiazda gildyjna. Nie wiem, do czego to może służyć. Jak w ogóle tam jest w moim ekwipunku? Czy jest tutaj coś, co mógłbym otworzyć? Jest jakaś skrzyneczka.
Right-click an item in your bag to automatically equip it on your character.
Są jakieś dopalacze czy coś w tym stylu, co zwiększa moje umiejętności, mocy i tego typu rzeczy na jakiś okres czasu.
You need labor points to gather, mine, craft, and perform other vocational activities.
Kurczę, nie mam na razie pojęcia, do czego służą te wszystkie umiejętności. Tu mam jakiś naszyjnik, załóżmy go sobie. Widzę, trochę mi HP zwiększył. Jeszcze tutaj sobie wykonajmy questa. Za chwilę myślę, że zakończę ten materiał, ten odcineczek. Ale jeszcze dzisiaj myślę, nagram kolejny. Tutaj postaram się, tak jak mówiłem, do 10 poziomu nagrywać wszystko, co robię. A później od tego 10 zacznę prawdopodobnie grać trochę sam i po prostu będę wam robił takie mini update'y, że tak powiem. Co tam się zmieniło w mojej postaci, będę dopowiadał wszystkie rzeczy, które się dowiedziałem o tej grze. Myślę, że będzie to dość ciekawa seria i jeżeli wam się spodoba, to będę ją kontynuował, jak tylko mogę. Gdyż naprawdę od bardzo długiego czasu mam ogromną ochotę, żeby sobie pograć jakieś MMORPG. I jest jeszcze jedna gra, którą bardzo chciałbym nagrać w przyszłości. Jest to nic innego jak World of Warcraft. To jest najpiękniejsze MMORPG, jakie istnieje. Więc to jest pewne, że kiedyś na pewno to nagram. Jak tylko będę mógł sobie pozwolić na abonament i tego typu rzeczy. Bo to jak wiecie, Blizzard jest trochę bezczelny w stosunku do World of Warcraft, bo to jest prawdopodobnie jedyna gra, którą trzeba kupić. Trzeba kupić tyle dodatków, żeby w ogóle grać w pełni w tą grę. To jeszcze dodatkowo mamy te zasrane mikropłatności, co jest naprawdę trochę bezczelne ze strony Blizzarda. Bo wszystkie formy płatności są w tej jednej grze, ale no, co zrobić, gra jest świetna, trzeba im to przyznać. I mam ochotę, naprawdę mam ochotę, żeby w nią zagrać. Ale to już w przyszłości. Mam nadzieję, że jeszcze zafascynowanie World of Warcraft jeszcze będzie ciągle na takim samym poziomie. Żeby ten filmik, który w przyszłości nagram z WoWa, jakoś też cieszył się popularnością, byłoby super. Jakieś tabletki energii. Tutaj, poczekajcie na moment, sprawdzę. Okej, zapisuje się wszystko, jest dobrze. Ta kamera nieraz już mi robi takie figle. Wyłącza się w najmniej odpowiednim momencie. Co widzieliście już na portalu, gdzie przez moment grałem bez kamerki.
Axe-shaped quest markers indicate daily hunting Quests. You need labor points
Czyli to codziennie będę mógł wykonywać. Ja weźmę sobie.
and perform other vocational activities.
Jasne, pewnie. A w końcu jakieś konkretniejsze postacie, potworki do zabijania. <laughs> Ale bardzo podoba mi się styl walki tego. Ale nekromanty. Ciekawe, jak wygląda typowy mag tutaj. Pewnie te spele miałby dużo silniejsze, ale kastowałby je długo, tak jak to przystało na maga. Długo kastowane potężne umiejętności. Jasne. Myślę, że zabiję jeszcze 3 te stworki, wrócę do NPC-ta i zakończę ten odcineczek i zabieram się do nagrywania kolejnego. Po prostu nie chcę, żeby ten materiał jakoś długo się wyrzucał i też nie chcę, żeby trwał zbyt długo. Więc wolę je sobie tak podzielić. Tak mi jest dużo wygodniej po prostu. Mam nadzieję, że to nie jest dla was jakiś kłopot, żeby przeskoczyć po prostu po tym odcinku do następnego. Jeżeli oczywiście wam się podobał. No i ostatni stworek. Ale naprawdę, ten system walki jest świetny. <laughs> I z tego, co słyszałem tutaj, ta gra była bardzo ukierunkowana tak na system gry podobny do Lineage'a 2 oraz właśnie World of Warcraft, co mnie bardzo zaciekawiło, żeby w tą grę zagrać. I ponoć to jest w sumie podobnie jak Aion. Tylko że tam jeszcze mieliśmy te formy tych skrzydeł i tego typu rzeczy, co bardzo opierało się wokół tego ta gra. Ale tutaj z tego, co właśnie słyszałem, to silnik gry i ogółem to, jak została ona stworzona, była bardzo, bardzo utożsamiana właśnie z Lineage'em 2 oraz World of Warcraft. No to dajmy sobie tego questa i się z wami pożegnam już. Myślę, że to by było na tyle. Jeszcze dochodzimy do którego poziomu? Do 5. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby właśnie dokończyć, ale mam nadzieję, że po dostaniu tego questa otrzymam tyle expa, żeby było wystarczająco na 5. poziom. Myślę, że byłoby super. Że ja omijam te NPC-ty. Znowu mi pewnie jakiś znikł.
Aha, do niego. Okej. Ja Banshee cały czas słyszałem. Jest. 3%. To szukamy najbliższego stworka, dobijemy go, żeby jedynie ten piąty level wbił. Wpadł. Gdzie to są jakieś potworki? Tu jest jakiś. To lecimy już do niego. No okej. I gin. <laughs>
Learn new abilities in the skills window.
Jest, super, mam piąty poziom. Jeszcze tutaj na szybko sprawdzę, co to są za skille.
Click the skills icon in the menu bar or learn.
Co tu mam?
You need right-click an
A, to jest taniec. <laughs> Ach, ten scroll, come on. Współpracuj. Tak, i myślę, że tym tanecznym akcentem zakończę ten odcinek. Więc ja się zabieram za kolejny. A z wami się żegnam, bo myślę, że to też będzie wrzucone jakoś w odstępie czasowym. I tutaj jedna prośba dla was, zostawcie łapkę w górę. Nie chcę wyjść trochę na taką osobę, która się o nie prosi i tak dalej, bo robię to naprawdę... Dobra, robię to bardzo często. <laughs> Ale tak czy inaczej to są rzeczy, które naprawdę mi pomagają w tworzeniu filmików. Bo ostatnio jakoś tak zbyt dużego odzewu od was nie otrzymuję, co jest naprawdę dla mnie smutne. I przynajmniej te łapki w górę mnie jakoś motywują do pracy, dalszej pracy. Więc co ja mogę więcej dodać? No życzę wam jak najbardziej miłego dnia, trzymajcie się kochani, pozdrawiam was ciepło i serdecznie. Peace yo!